Hej kochani, witam Was w nowym odcinku z serii Let's Play G T A trzy, czyli zagrajmy w G T A trzy. W dzisiejszym odcinku będę wykonywała poboczną misję, tak zwaną Off-Road Mission, czyli plac zabaw patriotów. Ta misja bywa czasami frustrująca, ale myślę, że uda mi się przejść maksymalnie za drugim razem. Misję tą możemy aktywować, wsiadając do Patriota, który zaparkowany jest pod marketem Super Save niedaleko szpitala Portland. To co, próbujemy. Zapraszam Was do oglądania. Mamy piętnaście punktów kontrolnych. pięć minut, aby je zaliczyć. Czas nie zacznie nam tu płynąć, dopóki nie zaliczymy pierwszego checkpointu. Każdy checkpoint, jak widzicie, daje nam dwadzieścia sekund. Oczywiście chodzi o to, żeby jak najwięcej czasu sobie tutaj uzbierać. Było blisko. Szczęście Patriot jest samochodem, który łatwo podjeżdża pod różne nierówności terenu. Nie musimy się obawiać, że nie będziemy w stanie gdzieś wjechać. Najwyżej zajmie nam troszkę więcej czasu.
Tutaj, jak widzicie, jeden z takich dość e, trudnych do, do osiągnięcia checkpointów, ale chodzi tutaj o całkowitą precyzję. Jak widzicie, mamy już dziesięć z piętnastu checkpointów. Nazbieraliśmy sobie minutę tego czasu. No i jeszcze pięć nam tutaj zostało na niższych poziomach. Powiem Wam, że kiedyś e, strasznie, ale to strasznie frustrowało mnie, e, grając na komputerze jeszcze, e, to zadanie i wielokrotnie, wielokrotnie failowałam. Ale teraz już na szczęście radzę sobie lepiej. Mamy też podobne zadanie, też z Patriotem na, na wyspie Shortside Vale. E, to będzie misja, która nazywa się Gripped. Myślę, że tamta misja jest minimalnie, ale to minimalnie trudniejsza niż ta. Został nam ostatni checkpoint, niestety nie zauważyłam, że on jeszcze tam jest troszkę wyżej, więc musimy podjechać znowu na górę, e, tutaj w posiadłości Salvatora Leone, e, żeby ten ostatni checkpoint sobie zebrać. Ale mamy minutę, więc myślę, że nie powinno być tutaj wielkiego problemu. Checkpoint jest troszeczkę trudny do zebrania. Tak, o! Za pierwszym razem. Pierwszym off-road mission na Staunton Island jest tak zwany Multi-Story Mayhem, czyli po polsku koszmar wielu pięter. Ta misja odpala nam się, gdy wjedziemy stallionem na teren wielopoziomowego parkingu w Newport. Będziemy mieli tu za zadanie oczywiście zaliczenie checkpointów w wyznaczonym czasie. Wjeżdżamy sobie w znacznik misji tutaj, jeśli już posiadamy Stalliona. E, tak, i mam dwie minuty na zaliczenie dwudziestu punktów kontrolnych. Ta misja nie jest szczególnie trudna. E, na pewno Plac Zabaw Patriotów e, oraz misja Gripped, e, czyli, czyli ta ostatnia misja Skasowany, jest o wiele trudniejsza.
Tam mamy o wiele trudniejszy teren, a tutaj w sumie jeździmy tylko po poziomach parkingu, ale ważne jest tutaj, żeby nie ominąć żadnych checkpointów, ponieważ wracanie po te checkpointy po prostu marnuje nam czas. Nie mamy też jakoś wiele czasu tutaj w tej misji, więc musimy jednak uważać na, na to, jak tutaj będziemy jeździć, jaką trasą, po prostu jaką strategię sobie tutaj obierzemy. Ta misja oczywiście nie jest wymagana do ukończenia gry, jest to misja opcjonalna, jeśli byście chcieli oczywiście ogrywać grę G T A trzy na sto procent. Tak jak ja to właśnie robię. Nasz Stallion oczywiście tutaj <laughs> pamiętał lepsze czasy, ale tak, i ten ostatni jest najważniejszy. Okej. Misja zaliczona. Kolejną misją off-road, która znajduje się tutaj w parku Belleville, konkretnie w tym miejscu, jest Ride in the Park, czyli przejażdżka po parku. Będziemy mieli tutaj niestety do wyboru tylko jeden samochód i jest to Landstalker, który jest niestety bardzo, ale to bardzo wywrotowym samochodem i jakakolwiek, e, przeszkoda potrafi go przewrócić po prostu. Więc musimy tu bardzo uważać. Standardowo mamy dwie minuty i dwadzieścia checkpointów. Zaczynamy oczywiście od tego tu najbliżej.
Ostatni checkpoint. Jak widzieliście, poszło dość gładko, <laughs> mimo początkowych problemów. Yy, tak, Landstalker nie jest moim ulubionym samochodem. To mogę wam powiedzieć na pewno. I to była ostatnia misja typu off-road na Staten Island. Teraz przechodzimy do misji Gripped, czyli skasowany na Shortside Vale. Kolejną i już ostatnią misją offroadową tutaj w całej grze jest tak zwana misja Gripped. Znajduje się ona na Shortside Vale. Tutaj w tym miejscu możecie kojarzyć to miejsce, bo w tym miejscu będziemy wykonywać e, ostatnią misję dla Red Jacksów, czyli dla The Ice'a. Stoi tutaj oczywiście zaparkowany Patriot, którym to musimy przejechać przez wszystkie checkpointy w wyznaczonym czasie.
Stale? Has the spark gone out of your love life? Looking to add a little adventure to the monotony of monogamy? Hello, I am Fernando Martinez, founder of Fernando.
Uff. Udało się, moi drodzy. To było moje piąte podejście, powiem Wam, i już się zaczęłam lekko frustrować.
Jak widzicie, to nie jest Patriot Playground, czyli plac zabaw patriotów. Powiem Wam, że to jest o wiele trudniejszy off-road mission, z tego względu, że tutaj mamy naprawdę takie tereny, na które ciężko jest po prostu podjechać tym patriotem, mimo tego, że on naprawdę daje radę. Ale jak widzicie, udało mi się czterdzieści tysięcy zarobione z tego, co widziałam, więc to był ostatni off-road mission w całej grze. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału, a jeśli on Wam się spodobał, będę bardzo wdzięczna za zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji, abyście byli na bieżąco z nowościami na moim kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!